Witajcie, dzisiaj odnajdziemy bardzo ciekawe stworzenie, które nazywa się Maso Mordace. Prehistoryczne stworzenie zamieszkujące polskie lasy, żyjące bardzo, bardzo długo.
Ah,
Wyruszymy w przygodę i odnajdziemy te stworzenie.
No, still Wallis, body, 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 always each eye was body, <coughs> that body, and uh,
Srają na wszystko, jeżeli widzisz mech na drzewie, to na pewno one go tam zasiały. To bardzo dobre muminki, szukajmy dalej. Tutaj na przykład widzimy, że nie ma śladów, dlatego to zjem.
wow, she rain and down, rain and
No co?
where you from? Right.
Teraz tam. Zobaczcie.
Wow, she waiting in the morning, wow, and then wow, she ring by R I I R ring ding ah yeah fuck ring
Zobaczcie, tutaj było dużo tych sadzących mech śmierdzieli. Często też chowają się pod mchem lub udają drzewo, ale ja w to nie wierzę. Tak, wali osobnikiem. Tak, wali osobnikiem.
uh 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 and then Wally hi she was the Wally dinner so everyone and then Wally in this down
Ten gatunek został odkryty w tym odcinku i nigdzie indziej, więc nazwę go Meso Perdiese. Co tłumaczymy na zgniłe parówki? Zapytacie dlaczego? Mało ważne, ważne, że kawa rządzi, a najlepszy nie jest hotel, tylko pająki.
and huh this is really bring bring it in and oh
Stop, stójcie. Ani kroku. I jest tam jeden osobnik. Wow, postarajmy się go złapać. Okej.
dziewiętnaście, trzy, jeden, jeden, trzy, dziewiętnaście. Szukałem go od dziecka. Miejska legenda stała się prawdą. Dziękuję wszystkim. W pomocy specjalne podziękowanie dla Ryana Reynoldsa za występ w Deadpoolu, Księżniczce Balonowej i moich butów, które nie wdepły w Hulka.
Wow,
Więc mamy. Mam go w rękach. Możecie mi nie wierzyć, jest szybki jak szybcior z Bentena i agresywny jak Murling.
oh, no, I'm not. Oh, oh, mm, okay. Uh,
Jest naprawdę kolosalny.
I
Jest to odmiana albino.
oh, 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 she,
Zobaczcie na te cholerne oczy.
oh, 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 oh no.
O nie, zdudnia mi. Mam go szympansa.
Okay, okay.
Jak widzimy, jest to samica, ponieważ jej narządy mają uśmiech.
Mm, I should Oh, oh, okay.
No naprawdę, konkretna samica.
Oh, mm, bandage.
Muszę, muszę ją trzymać, bo gdy ucieknie, dusę się ze śmiechu, bo biega jak Bakugan, gdy się go rzuca.
We, I was binga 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 dinga, mm, binga dinga binga, mm, binga dinga.
Jak widzimy, parówka wydziela egzotyczną chmurę, która jest w stanie zabić czterysta pięćdziesiąt jeden koni jednym hitem.
Was and one is dinga ali and standing there very ali ah wait uh
Oto i jest demon polski, o jadzie większym niż Murinus czy Darlingi, to taki Murlingi, dlatego dam mu się skosztować, by zobaczyć, czy będzie fajnie, czy jednak no średnio.
I binga did is ready
Ja jestem Ryan Reynolds i dam się ugryźć temu Hulkowi.
ring uh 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 yeah good.
dwadzieścia osiem, jeden, czterdzieści siedem.